Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie może będzie to dla Was duże zdziwienie, ponieważ kanał jest typowo poradnikowy, typowy, pojawiają się tu zazwyczaj poradniki piłkarskie. W dzisiejszym filmie fakt.
Ogólnie rzeczy związane z piłką.
Tak jest. Dziękuję, że dodałeś to. W dzisiejszym filmie będzie to, co prawda, poradnik, jednak poradnik, w którym to pokażę Wam, jak zrobić maseczkę antykoronawirusową. Poczekajcie chwileczkę, już Wam ją pokazuję, jak to w ogóle wygląda. Tak wygląda nasza maseczka. Tutaj jest wszystko złapane. Zresztą za chwilkę zobaczycie, jak taką maseczkę zrobić. Możecie sobie oczywiście osobiście sobie taką maseczkę możecie sprawić. No i co? Ja Was zapraszam do oglądania. Mamy ciężki czas. Jeszcze poczekajcie chwileczkę. Chcę tylko coś dodać. Mamy ciężki czas. Mamy epidemię koronawirusa. Niedługo w Polsce dojdzie do szczytu epidemii. No i po prostu musimy się modlić. Musimy się trzymać na duchu. I gorąco w to wierzę, że epidemia niedługo ustanie. Zapraszam do oglądania. Także co? Taka właśnie maseczka. Zaraz pokażę Wam, jak ona będzie wyglądać. Poczekajcie chwileczkę, bo coś mi się tutaj zepsuło. Okej, popatrzcie. Maseczka sama moim zdaniem naprawdę się sprawdza. Szczególnie, tak jak już przed chwilą powiedziałem, w dzisiejszych czasach, w czasach epidemii koronawirusa. A co będzie w dzisiejszym filmie potrzebne do wykonania takiej maseczki? Każdy może taką maseczkę wykonać. Podobno maseczki w maseczkomacie kosztują 8,80. Tak? Kamerzysta? Tak? Trafię?
To według mnie jest trochę przesadzone.
Też mi się tak wydaje.
Albo źle przeczytaliśmy, albo...
Nie wiem, wydaje mi się, że dobrze przeczytaliśmy, ale cena moim zdaniem jest przesadzona.
Powinno być za darmo.
Najlepiej. Podobno gdzieś tam czytałem wiadomości, że w jakimś tam województwie coś tam mają dla każdego mieszkańca. Za darmo, każdy ma mieć.
Mm.
Także dobra, już pokazuję, co będzie w dzisiejszym filmie potrzebne. Będą potrzebne trzy gumki. Gumka numer 1. Gumka numer 2. Oraz gumka numer 3. A także taka oto chusta. Nie musi być to chusta, może być to też taki jakby szal, taki może nie za duży, nie może, może być na przykład taka wielkość, taki kwadratowy, ale może być to też taki właśnie komin. Tutaj właśnie mamy taki komin, tutaj inny, to jest moja maseczka, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką właśnie maseczkę. Pierwszy krok, nie wiem, czy to będziecie widzieć. Widać wszystko na stole?
No chyba tak.
Ok.
Mamy tutaj nasze trzy gumeczki, żeby się nie zgubiły tylko. Kładziemy sobie na prostym, składamy sobie na pół. Powinno się to składać na cztery części, jednak zobaczcie, gdybyście tak złożyli, zakryło wam to tylko twarz. Nic więcej.
No, sobie nie zakryło.
Tylko usta by to nam zakryło. Bierzemy sobie pierwszą.
Więc jak macie coś takiego większego, to można na 4 składać.
Tak jest. Popatrzcie, bierzemy sobie pierwszą naszą gumeczkę i zakładamy. Teraz przesuwamy i myślę, że mniej więcej na taką odległość. Potem będziemy to składać, ok? Bierzemy drugą gumeczkę i z drugiej strony robimy dokładnie to samo.
Tak samo.
Wygląda to jakoś tak, trochę jak taki cukierek.
No. Aż chciałoby się go zjeść.
I następnie, to prawda, trzecia gumeczka będzie nam potrzebna do złapania tych dwóch części razem, żeby to nam się po prostu nie rozpadało. Popatrzcie, mamy coś takiego. Teraz składamy to tak. Tutaj będziemy mieli gumeczki do założenia na uszy, żeby nam się to trzymało. Z drugiej strony składamy. Trochę możemy to powiększyć, żeby to jednak się zmieściło. Zakładamy sobie na jedną ze stron taką właśnie gumeczkę. Tutaj możemy lekko to otworzyć, bo tu mamy takie jakby dwie części. Wkładamy sobie do środka, żeby się lepiej trzymało. I teraz przesuwamy gumkę, żeby złapała nam obie strony. Ok, maseczka skończona. Maseczka wygląda o tak. Jak oceniasz? Od 1 do 10?
No. Ja ją już spróbowałem na twarzy.
Tak?
No i czasami trochę, znaczy na uszach to trochę tak boli.
No wiadomo, może trochę uwierać te gumeczki.
No. Ale tak to myślę, że dam 8 na 10.
Okej. Co wy na to, żeby tą maseczkę podarować kamerzyście? Nic nie słyszałeś, tak by nie było. Okej, chodź kamerzysta na chwilę. Co powiesz na to, jeśli podaruję ci taką maseczkę w prezencie? Może być?
Dzięki.
Okej.
Tylko się rozwaliło troszeczkę.
Daj, poprawię. No nic nie przeszkadza. Bierzemy. Jakby ci się w razie W rozwaliła, to popatrz, tutaj otwierasz, zamykasz tak jakby.
No tutaj na środek mniej więcej, żeby się część.
Tak, i przesuwasz sobie gumeczkę, żeby to się... Okej, dobra, załóż.
Nie wiem, czy mnie widać tutaj.
No. Przesuń się trochę, ja tu się przesunę. Dobra. Popraw sobie. Dobra. Także my się z wami żegnamy. Żegnamy się także z maseczkami. Jeśli chcecie, macie na pewno tam taką chustę, a gumek na pewno też nie brakuje.
Możecie sobie właśnie taką maseczkę zrobić. Nie musicie przepłacać. No bo fakt, chusta może trochę drożej wyjść, jednak zapewne
Chustę macie w domu.
Tak. A w tym okresie jednak nie powinno się z domu wychodzić, a żeby kupić taką maseczkę, no jednak trzeba wyjść. A w domu taka chusta powinna się znaleźć oraz trzy gumeczki powinny też być. Możecie sobie taką właśnie chustę sprawić i być bezpieczni. Zostawcie subskrypcję oraz kciuka w górę. Cześć!
Yeah.